Cześć, witajcie, z tej strony Szymon Bomba, a dzisiaj wam pokażę taki poradnik, jak przejąć kontrolę z jednego komputera nad drugim komputerem, czyli po prostu wirtualnie sterować drugim komputerem. Pierwsze, co nam będzie potrzebne, to program Radmin. Do niego będzie link w opisie <clears throat> do tej stronki. I teraz ważne. Na tym komputerze, którym chcemy sterować innym komputerem, musimy zainstalować Radmin Viewer. Czekamy, aż nam się to pobierze. I wchodzimy w ten plik. Potem dajemy to wszystko tak, jak jest teraz na odcinku. I czekamy, aż się zainstaluje program. Dobrze, gdy nam już się zainstaluje ten program, klikamy zakończ i wyszukujemy go tutaj i dajemy sobie go na pulpit, żeby mieć do niego łatwiejszy dostęp. No to się mogą wtedy ikony pomieszać, bo to jest wtedy alfabetycznie. Więc będziecie sobie je musieli potem na nowo poukładać. Ale dobrze, co potem? Wchodzimy w ten program. Tutaj mamy jakiś stary komputer już. To sobie go usunę. I teraz przenosimy się na drugi komputer, więc widzimy się za chwilę. A więc już jestem na drugim komputerze. Także robimy dokładnie to samo. Wchodzimy w Google Chrome lub w jakąś inną przeglądarkę, zależy jaką macie. Teraz mi się to dwa razy włączyło. O. I tutaj też wpisujemy Radmin. Dajemy to. Czekamy chwilę. I teraz ważne. Tutaj pobieramy ten drugi Radmin, czyli Radmin Server. Klikamy w pobieranie.
Przechodzimy tak samo przez instalację jak na pierwszym komputerze. Klikamy dalej. <clears throat> Dalej. Instaluj. Tutaj musimy zaznaczyć, że tak. I czekamy. Klikamy zakończ. Jeszcze raz musimy kliknąć tak. I mamy takie okienko. Teraz co z nim zrobić? Musi tutaj w tym tryb uruchamiania musi być zaznaczona funkcja automatyczna, żeby sam się ten program uruchamiał, gdy się komputer uruchomi. I teraz pozwolenia. Będziemy teraz tworzyć konto. To czyli dodajemy użytkownika. Ja sobie takie konto już stworzyłem. Po prostu wpisujemy jakąś tam nazwę użytkownika. Ja już taką sobie założyłem przed odcinkiem. Tworzymy hasło. Jeszcze raz je musimy wpisać, także dajemy jeszcze raz, dajemy OK i dajemy na pełny dostęp i OK, OK i zakończ. Teraz tutaj w okienku mamy ikonę z IP, które trzeba będzie wpisać na drugim komputerze, także teraz się przenosimy na drugi komputer i widzimy się za chwilę. A więc znowu jesteśmy w tym programie. Tutaj musimy kliknąć w połączenia i połącz z. I tutaj wpisujemy te IP, które się nam wtedy wyświetliło na tamtym laptopie. Także musimy je spisać. I dajemy OK. I mamy już ten komputer. Teraz musimy wpisać tylko nasze konto i hasło do niego. Dajemy OK. Chwileczkę teraz trzeba poczekać. O, i mamy teraz dostęp do komputera tego zdalnego. Możemy nim sterować. Możemy go na przykład wyłączyć, coś na niego przesyłać, jakieś pliki. O. Możemy z tego dysku coś przesyłać na nasz dysk.
Także tutaj jest wiele różnych takich funkcji, które możemy robić. No i to na tyle by było w tym poradniku. Wszystkie linki, które nagrywałem, będziecie mieli w opisie. No jak widać, tutaj wszystko działa na tym drugim monitorze. Tutaj jest ten OBS, którego nagrywałem przed chwilą. Także wszystko już tutaj działa. Więc możecie się tym potem bawić. A to na tyle w dzisiejszym odcinku. Także ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku. Pa!